Będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani. Słowo, którym dzisiaj się modlę, to nie złamie. Postawiłem się na miejscu tej trzciny nadłamanej, czy tego knotka tlącego się i takie wielkie pokrzepienie w sercu, że Jezus tego nie złamie. Tak? Jeżeli Jezus widzi mnie nadłamanego z powodu moich grzechów, czy, czy, czy właśnie kiedy ten płomień świadectwa się już tli, już prawie go nikt nie widzi, to Jezus przechodząc nie złamie mnie do końca i nie wyrzuci odruchowo ani nie zdmuchnie tego płomienia, tylko będzie robił wszystko, żeby mnie uratować. To jest nieprawdopodobnie pokrzepiające. To jest y, jakieś y, podniesienie na duchu w sytuacji, kiedy, y, kiedy po prostu kiedy mi się wydaje, że już tak, że już nie ma dla mnie ratunku, bo jestem złamany, przetrącony. A tymczasem Jezus nie przejdzie obok obojętnie. On się mną zajmie. On mnie podźwignie. On spróbuje mnie uratować. To jest nieprawdopodobnie dobra nowina. Życzę Wam, żebyście tego doświadczyli w każdym momencie, kiedy jesteście nadłamani jak ta czcina, że, że Jezus nie, nie dokończy tego złamania, ale będzie robił wszystko, żeby mnie i Ciebie uratować. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Do jutra.